Dobry wieczór, Mrągowo! Witamy Państwa niezwykle serdecznie, proszę Państwa. Zastanawialiśmy się przez chwilę, od czego zacząć. Ja chciałem zacząć od wazeliny i powiem, za co kocham Mrągowo. Za to, że jestem tutaj wszędzie rozpoznawalny, słuchajcie. Wczoraj przyjechaliśmy na próbę, słuchajcie, wychodzę z auta i spotykam jedną panią. Oko w oko się spotkaliśmy, jeden do jednego, ona mnie zobaczyła i robi coś takiego. No to ja do niej. Ona, przepraszam bardzo, czy ja pana przypadkiem nie kojarzę z telewizji? Ja mówię, o, być może. A czy ja mogłabym sobie zrobić z panem zdjęcie? Mówię, tak, ale po co pani takie zdjęcie, skoro pani nie wie, kim ja jestem? Nie szkodzi, ja se potem przypomnę. Oklaski dla tej pani! Może jest z nami. Słuchajcie, mnie rozpoznają. A ty miałeś kiedyś jakieś rozpoznanie?
Miałem dwa lata w zawiasach.
I co? Żartujesz?
<laughs> Żartuję, rok, rok.
Proszę państwa, nie, nie, ja cię zareklamuję tak inaczej.
Tak? Coś fajnego powiesz?
Bardzo. Słuchajcie, Jaro w środowisku kabaretowym, w ogóle artystycznym, on słynie z tego, że on sobie świetnie radzi w różnego rodzaju teleturniejach.
Jako uczestnik.
Zawsze z telewizji dzwonią, chwalą, że jak Jarek bierze udział, to normalnie jest jak w amerykańskiej telewizji, że show.
To prawda.
No i teraz, jak jesteśmy tutaj na dwudziestej szóstej Mazurskiej Nocy Kabaretowej, razem z państwem, bo jest piękny amfiteatr zadaszony, wszyscy patrzą, chcielibyśmy cię razem z państwem sprawdzić w takim teleturnieju. Utrudnienie polega na tym, żebyś nie był uczestnikiem, bracie, tylko żebyś zagrał kobietę.
Babeczkę.
Zagrałabyś babeczkę?
Robert, chętnie. Ja zawsze o tym marzyłem. Zobacz, ja już w obcasach stoję w Mrągowie. Zobacz, gotowa jestem. Animuj, animuj.
Czekaj, czekaj, to nie tak łatwo, nie tak łatwo być kobietą. Wpuść trochę w, w ciało kobiety, żebyśmy zobaczyli, czy z tej gliny coś się da ulepić, no.
To najpierw w usta wpuszczę.
Dawaj, no, zacznijmy od ust.
To, widzisz? O.
Co jej się stało w usta?
Pszczoły ją pokąsały. To. Nie.
Dobrze, spokojnie.
Poczekaj. Patrz teraz. Patrz teraz. Patrz.
Co to jest?
Widzisz? Akcja dzieje się na zewnątrz. <laughs> Nie, to, to. Na przystanku.
Dobrze, może coś w tył jeszcze wpuść kobiety, bo za płasko jest troszkę, wiesz, jakby...
No, na przystanku stoję, zobacz. O, widzisz? O, teraz zobacz, widzisz?
Co, co ty robisz?
Wiesz, dlaczego się tak wypięłam?
Boję się zapytać.
Bo nie mam biletu. <laughs> A? Dobre?
Dobrze, proszę państwa, bardzo ładnie. To jest nasza uczestniczka. A teraz wspólnie wybierzemy dla niej imię. Poproszę o dwie propozycje, jedną wezmę od państwa. Słucham głośno. Graży, Grażyna i? Paulina.
O, ładne mi dałeś.
Paulina. Jak byś zagrał Grażynę?
Cześć, jestem Grażyna. Co tam, jak tam fajne ucho? Skoczymy do mnie? Mm?
Widzę, że Grażyna ma delikatne problemy z hormonami troszkę.
Trochę jaram.
<clears throat> Chyba opony. Dobrze, i teraz Paulina. Jak byś zagrał Paulinę?
Cześć, jestem Paulina.
Tak samo jak Grażyna.
Bo to bliźniaczki.
Wybierz sobie.
Grażyna.
Jesteś Grażyna.
Grażyna.
Proszę Państwa, więc to jest nasza uczestniczka Grażyna. Teraz wy wyobraźmy sobie, że to jest ogromne studio telewizyjne. Państwo jesteście widzami tego teleturnieju. Dajecie energię, prawda, w trakcie. Ja ją biorę na scenę i będę prowadzący. Taki trochę Ibisz, trochę Prokop.
Trochę Wellman.
Nie? A ty jesteś Grażyna, nasza uczestniczka.
Tak.
Skąd ty przyjechałaś, Grażyna?
No skąd?
No ja się pytam skąd.
O, z Mrągowa.
<laughs> No i fantastycznie. Proszę Państwa, tłumaczę szybko, o co chodzi. Teleturniej nazywa się bardzo łatwo. Wszystko w rozumie, proszę Państwa, warto zapamiętać. To są proste pytania podzielone na kategorie. Za każdą dobrą odpowiedź pieniądze do wygrania i do puenty. Ja prowadzę, Państwo dają energię. Tobie zostawiamy dowolność, jeśli chodzi o interpretację twojej Grażyny. Zaproponuj, niech to będzie takie, wiesz, show po całości.
Dobra, dobra.
Tylko jesteśmy na żywo w telewizji, żebyś brzydkich wyrazów nie używała. Jest też młodzież, wiesz, o co chodzi.
A nie, to obiecuję, że nie pojawi się ani jedno brzydkie słowo, którego byście już wcześniej nie znały. Załatwiłam.
Dobrze, idź Grażyna za tę szmatkę, ja cię...
Grażyna jestem, z Mrągowa.
Tak, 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 brodę.
Mam jakieś cechy charakterystyczne?
Idź, bądź czujna, ja cię zawołam. Proszę Państwa, od was energia. Czy jesteście gotowi? Dobry wieczór Państwu! Rozpoczynamy nasz teleturniej Wszystko w rozumie. Oklaski! Ależ energia! Mnóstwo pieniędzy do wygrania i emocje przed nami, ale zanim wystartujemy, przywitajcie. Oto ona, Grażyna, brawa!
Dobry wieczór!
Pani Grażyno, bardzo się cieszę, Pani Grażyno, że Pani jest z nami. Proste pytania podzielone. Pani Grażynko, chcielibyśmy...
Z Mrągowa!
Pani Grażyno, może zanim wystart...
Autobusem! Jest!
Pani Grażyno, może zanim wystartujemy...
Ale się cieszę!
Przełammy lody może na początek, poznajmy się. Pani Grażyno, pani z zawodu jest?
Modelką. W zakładzie pogrzebowym adios!
Pozdrawia pani swoich klientów, widzę.
Pozdrawiam swoich klientów!
Na czym polega pani praca?
Od siódmej do piętnastej leżę w trumnie w witrynie zakładu.
Proszę Państwa, i tu pojawia się pierwszy moment na tak zwany żart prowadzącego. Pani Grażynko, czyli można powiedzieć, że jest pani jak wino. Też dojrzewa pani w dębinie.
Nie rozumiem.
Może to i lepiej. Proszę Państwa, startujemy teleturniej na początek. Runda pierwsza, kategoria muzyka. Pani Grażynko, mogę się tak do pani zwracać?
Jak pan musi.
Fantastycznie, pani Grażynko, pani może wybrać sobie teraz pytanie za pięćset złotych, za trzysta, ewentualnie za stówkę. Słucham uprzejmie.
Poproszę za pięćset.
Idealnie, piękna i odważna, uwaga, muzyka, pytanie za pięćset, czytam. Fryderyk Chopin to wielki polski kompozytor. Pytanie brzmi, w którym roku urodził się Fryderyk Chopin?
To za trzysta. <laughs> Przeholowałam. <laughs> Weszłam w las i się zgubiłam. <laughs>
Czytam pytanie.
Myślałem, że będzie łatwiej. <laughs>
Czytam pytanie za trzysta. Uwaga, Fryderyk Chopin to wielki polski kompozytor, który urodził się, pani Grażynko, warto zapamiętać, w roku tysiąc osiemset dziesiątym. A pytanie brzmi, w jakiej miejscowości urodził się Fryderyk Chopin?
W Mrągowie nie.
Może przejeżdżał, nie wiem, nie wiem.
Idźmy na całość za sto!
Śmiało.
Za sto! Zmieniam, zmieniam.
A więc czytam pytanie za sto. Fryderyk Chopin to wielki polski kompozytor, który urodził się w roku tysiąc osiemset dziesiątym, oczywiście w Żelazowej Woli. A pytanie brzmi, jak na imię miał Fryderyk Chopin?
Fryderyk!
Doskonale, brawa dla pani Grażyny!
Fryderyk! Fryderyk!
Tak jest!
Fryderyk! Fryderyk! Fryderyk!
Tak jest! Pieniądze dla pani! Bądźcie państwo z nami, wracamy po krótkiej przerwie reklamowej.
Ale ciągnę!
Jezus Maria. Co pani klepie?
Na razie bidę!
Pani Grażyno, pani Grażyno, pani jest w ogóle nieprzygotowana do tego teleturnieju.
Nie?
Nie, szlak jasny, przecież pani nic nie wie.
Coś tam, coś tam.
To jest za mało, to są podstawy. Jak można było nie wiedzieć, że Fryderyk Chopin urodził się w Żelazowej Woli?
A bo mnie to Mrągowo zmyliło.
Dobrze, że chociaż pani wiedziała, jak on miał na imię, bo to naprawdę kompromitacja. Szlak jasny trafi.
Strzelałam!
Ale że pani nie wiedziała, że to był kompozytor?
A bo to kompozytor był.
Jak to rolnik?
U mojej mamy w domu jest kompozytor.
Co?
Kompozytor jest u mamy.
Gdzie?
Pod Mrągowem. Kompozytor.
Pani żarła jakieś tabletki dzisiaj?
Właśnie nie zdążyłam.
Kto jest?
Kompostownik!
Błagam. Błagam. Niech się pani nie kompromituje, naprawdę. Przepraszam na chwilkę, przepraszam na chwilkę. Tak, panie reżyserze, słucham. Tak, tak, za trzydzieści sekund wracamy na antenę. Tak, oczywiście, przekażę jej. Dobrze, dziękuję. Pani Grażynko, zapraszam do siebie. Mam informację od reżysera. Wie pani, za chwilę wracamy na antenę. Pani nie może nic nie wiedzieć.
No wiadomo.
Coś musi pani wiedzieć.
<laughs> Coś tam znajdę.
Wie pani, o co chodzi, bo nam cholera oglądalność spada.
To nie wypuszczajcie.
Dobrze, ja mam taką... Mam taką informację od reżysera, ja będę pani pomagał. Zrobimy tak, jak za chwilę wrócimy na antenę, jak będę czytał pytanie i pani nie będzie znała odpowiedzi.
Wątpię.
Ale gdyby się tak zdarzyło, nie?
Gdyby.
To niech mi pani wtedy jakoś, ja wiem, dyskretnie da znać.
Dyskretnie.
Byleby dyskretnie.
Byleby dyskretnie.
Tak. Ja wtedy zmienię kategorię i pani będzie mogła poprawnie odpowiedzieć.
Byleby dyskretnie.
Pani jest gotowa?
Byleby dyskretnie.
Cztery, trzy, dwie, jedna. Witamy Państwa po krótkiej przerwie reklamowej. Jesteśmy z powrotem, jest pani Grażyna. A przed nami, proszę Państwa, runda druga, kategoria teatr. W którym roku w Polsce został założony słynny krakowski teatr? A właściwie to chodziło mi o kategorię fizyka kwantowa. Wymień wszystkie pierwsze. Język polski? Kategoria język polski. Język polski, czytam pytanie za stówkę, uwaga. Wymień.
Koło!
Nie, nie, spokojnie, jeszcze nie. <laughs> Wymień.
Dwa koła!
Jeszcze nie. Wymień dwa słowa.
Grzejnik i lodówka.
Jeszcze nie.
Jeszcze nie.
Wymień dwa słowa o tym samym brzmieniu, lecz innym znaczeniu. Do tej pory pani rozumie, tak?
Byleby dyskretnie.
Powtórzę zatem, wymień dwa słowa o tym samym brzmieniu, lecz innym znaczeniu. Na przykład morze i morze. Dla przykładu, w wakacje pojadę z rodziną nad morze i drugie, może jutro będzie padać. Słucham.
Jezioro i jezioro! <laughs> Punkty!
Nie, nie. <laughs> Jak pani tego użyje w zdaniu?
O! Jakie płytkie jezioro! O! Jakie głębokie jezioro!
Tak, to jest dobra odpowiedź, oklaski dla pani Grażyny.
Proszę Państwa, przed nami ostatnia runda, runda trzecia, kategoria historia. Zadaj Nie, spokojnie, jeszcze nie.
Cios.
Zadaj pytanie na odpowiedź. Odpowiedź brzmi w tysiąc czterysta dziesiątym roku. Jak brzmi pytanie?
Py- pytanie brzmi, w którym roku? W którym roku?
Panie, panie Grażyno, nie o to chodzi. W którym roku? W którym roku?
A, ja, jasne, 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 jasne. W którym roku? W którym roku? Do kamery?
Tak.
W tysiąc czterysta dziesiątym.
Niestety to jest zła odpowiedź.
To jak pan złą odpowiedź podał, to jak ja mam dobre pytanie zadać?
Pani złą odpowiedź podała, zadając złe pytanie.
Głupi jest ten teleturniej.
O, pani Grażynko nie jest, nie, nie, nie jest głupi, bo przypomnę, że wygrała pani pieniądze. I teraz na zakończenie proszę do mnie. Proszę bardzo, do tamtej kamery, niech pani powie, na co pani przeznaczy swoją wygraną.
Na samochód.
Przypomnę, że to tylko sto siedemdziesiąt złotych.
Na kołpaki.
Kołpaki. Kołpaki, tak. Zawsze to coś, prawda? Bo jak mawia przysłowie, lepszy wróbel w garści niż gołąb na...
Na golasa.
Nie. Nie, spokojnie, <laughs> spokojnie. Na...
Na kwarantannie.
Może, może coś prościej pod panią. Do...
Do hymnu.
Ostatnia szansa. Do...
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, paranienormalni!